Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Runiczny i dziś chciałbym Was zaprosić na następny odcinek z cyklu Zagrajmy w RimWorld. A w dzisiejszym odcinku będzie się trzeba pozbyć tych nieproszonych gości. Cel mam następujący. Wykorzystamy oszołomienie Spider. Czy ja tutaj zostawiłem... Bo zauważyłem, że nasze ludki cały czas zaczynają chodzić bez, że tak powiem, odzienia. W takim wypadku trzeba by było zarządzaj ubiorami, wybierz cokolwiek. Na razie skasujemy, bo nie mamy krawca, takiego stricte krawca. I damy im cokolwiek. O, bo ubrali cokolwiek. I teraz tak, wykorzystamy zwierzątka, które mamy, a tych mamy trochę. O, i wykorzystamy ten bunkier, który tutaj zbudowałem. O, tak, jest jaka jest temperatura? Minus 12. Dobra. Trochę mi szkoda tych zwierzątek, no ale dziki możemy sobie chyba ponownie. I będę mieć jakieś zwierzątka, jeśli mi wszystko zginie. Tu mamy dzika, młody dzik, samiczka, warchlak, tak, samiec, tutaj też jakaś samiczka jest, dobrze. Musimy poczekać, aż psychotyczna wędrówka nam się skończy tutaj i tutaj. I wtedy będziemy w stanie cokolwiek więcej zrobić. Bo w tym momencie, no jak widać, wiele więcej zrobić nie możemy. Nie chcę ich, żeby oni tutaj szli nieuzbrojeni i w mniejszej liczbie. O, mamy wyrzutnie. Zróbmy w ten sposób. Tony, zobaczmy. Ty masz karabin. Może nie ty. O, Oliver, masz 12. O. To ty mi proszę wyposaż się w to. To będzie dużo lepsze niż mistrzowski przedmiot bomba. Tutaj widzę w trakcie budowy, stwórz kopię konstrukcji. To nie. To jest wzmocniona ściana. Dobra.
Dobra. Czekamy jeszcze w takim wypadku na Spidera. I jak on już się ogarnie, to wtedy do was wrócę i będziemy atakować. W każdym razie do zobaczenia. Dobra, jestem z powrotem. W tym momencie ostrzeliwuję tutaj ze snajperki rój cyborgów. Aż w końcu trafi. Tu mam dalekosiężne bronie, to znaczy sztucery. Tutaj na krótki dystans, jeżeli by jednak któryś tutaj aż podszedł. Natomiast nie sądzę, natomiast tu obudziły się. Natomiast tutaj jest wsparcie, które będzie zanosić ewentualnych rannych. Dobra, zaczęło się. Dobra, wycofaj się. Ważne jest to, żeby być poza zasięgiem tego. To nie będzie raczej łatwe. Strzelaj dalej. To bardzo czasochłonne będzie. O, dorwał. Ważne jest, żeby je jak najbardziej porozdzielać. Żeby móc... A już poza zasięgiem. No, strzelaj. Tylko i traf. Demet. No niestety, teraz to będzie tak wyglądało. No. O, o, o. Masz do mnie zasięg? Nie, nie masz. No niestety, głupio, że tutaj są te kamulce. Trzeba będzie jakoś inaczej rozlokować to. Dobra, już się mną zainteresowały. Można. Smutne wędrowanie Spider. Dobra, to wywędruj stąd.
Trafiony i wycofaj się. Widzę, atakują. Wyjdźmy poza zasięg i ostrzelujmy tego. No jak widzicie, to chwilę zajmie. Jak będzie coś ciekawszego się działo, to dam znać, bo w tym momencie to są tylko i wyłącznie podchody. Strzelaliśmy, strzelaliśmy i okazało się, że sami sobie pomogli, bo dzikie zwierzęta zaczęły ich atakować. To jest bardzo dobre dla mnie. O, 14 godzin nic się nie będzie, póki co też nic nie będzie. Czyli ja w takim wypadku swoich muszę w tym momencie odsunąć. Najlepiej wyjdźcie się wyleczyć. O. Niewiele to dało. Szkoda. No nic, jednak będziemy próbować dalej do skutku. No i jestem z powrotem. Jak widzicie, w końcu się udało. Naprawdę dużo to zajęło, chyba 4 dni czasu gry. Zajęło mi atakowanie tego, aż w końcu mi się udało to pokonać. Straty są wielkie. Między innymi Ceti zginął niestety. I bardzo dużo zwierząt. Dobra, no rozwalcie mi to. I tak, zwierzęta mają już zwierzęta lato. Dobra. I ograniczenia, brak ograniczeń. W międzyczasie doszła do nas Mindy, która jest tutaj, będzie naszym dodatkowym rzemieślnikiem. I złapaliśmy jego, który nie zda się na uprawie, a Mindy... No, problem polega na tym, że w tym momencie nie mamy nikogo dobrego na... A nie, mam jeszcze Waldo. Dobra, to nie będzie źle. Zwierzęta też potraciliśmy.
Okej. Tony, ty to w ogóle sobie stąd idź. Ty też już nie jesteś tutaj potrzebny. Las. Zniszcz to. Dobra. Mieliśmy już bardzo krytyczną sytuację, bo... Nie, przypisany transportu, dobra. Mindy, weź mi. Nigdy nie wykonuje transport. Mindy też nie może transportować. Baxter, weź mi. A Baxter nie może. To ty. O. Bomba. I lampy chyba też możesz. O. Było bardzo ciężko, nie powiem. Ale się udało i to jest w tym momencie najważniejsze. Potrzeby lekki ból. Dobra. Kolonista nie żyje. Dobra, zbierzcie mi teraz to wszystko i zbierzcie się do kupy. No powiem wam, że to była walka na podchody. Raz stąd atakowany, raz stąd. Tutaj jednego bardzo fajnie szybko pokonaliśmy. Nie tego. Nie tego. O, tym strzałem. To było naprawdę ładny strzał. Udało się na szczęście. O, i teraz będziemy tutaj doprowadzać się do porządku. Szkoda mi Cetiego. No, ale tutaj już niewiele byłem w stanie. Oprawianie. Przenieść. Okej. Śmierć Maciora. No trudno. Bardzo dużo zwierząt nam poginęło, ale wszystkie roboty padły i to jest najważniejsze. Kolonista potrzebuje ratunku. Kto? Baxter, pomóż. I teraz tak. Ray, ty odpoczywasz? Tak, idź. Będzie bliżej. Też idź tu. A Amy nie może chodzić w ogóle. Czy wszyscy, którzy są chorzy, są zajęci? Ty tutaj jesteś. Trzeba będzie się tobą zająć. Dlaczego ty to bierzesz? Moment, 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 wróć. O, zabrońcie mi tutaj wchodzenia. Bierzesz już ją tutaj? Dobra.
Dobra, to Cetiego nie mamy już niestety wśród nas. W międzyczasie tutaj mi dokończyli budowę już. Mamy już dodatkowe sypialnie, więc... A tutaj mamy Mandy i Dumbo. Dobra, to trzeba przenieść. O, no niestety. Stwórz kopię. O, o. Mindy, tutaj gdzieś powinno być jakieś wolne łóżko. O. Dobra. Dumbo tutaj będzie dalej spał, bo on lubi takie. O. Kolonista został... Ojej, co się stało? List nam zmarł. Dlaczego? Ta krwi. Ujej, nie dopilnowałem. Dobrze. No niestety, Tony. Zagrzebanie. Zajmij się tym. To może ja od razu też dodatkowe sarkofagi wybuduję. I zaznaczę to jako obszar domu, żeby mi to też w wolnej chwili naprawili. Mam nadzieję, że teraz nic mnie nie zaatakuje, bo tak nie jestem kompletnie przygotowany na atak w tym momencie. Może nosić. Glas może transportować. Lumpy gotujesz. Kto u mnie w tym momencie jest jako główny tragarz? Ty nie. Nie ta, ty nie. Chris, aha. I Dumbo. Dobra. Dumbo, Dumbo, Dumbo. Tu. Ty sprzątasz w tym momencie. A nie, zajmujesz się tymi. Dobra. Pokazałbym wam fragmenty nagrania, niestety no, nie wyszły za dobrze. Dodatkowo też części nie nagrałem, bo to polegało na tym, tak jak mówiłem, że podchodziłem, odchodziłem. Jak tam zwierzątka. Masakra. Nie, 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 nie.
Trey, a co ty robisz? Konsumuję prosty posiłek. Dobrze, ale potem odpoczywasz, aż wyzdrowiejesz. Że ktoś jeszcze chory mi tutaj chodzi. Górnik ma szał, to nic w tym momencie nie zrobimy. I zostali pochowani. Tutaj jest Joe Jimmy, Tony, autor Tony. Zawartość Reese i Ceti. No niestety. Wow! Co ty masz na sobie? Zbroja płytowa. Uuu! Czyli tutaj się Baxter wziął za robotę. Bomba. Lejst, ty robisz, ty zbierasz. Dobrze. Obżarstwo. Dobra, teraz tak, obszar domu. Zaznaczymy sobie tu. A tu na jakim to jest etapie? Na takim. Dobra, to też zaznaczymy jako dom. A, tu można usunąć obszar domu. No powiem, przyznam, że lumpy wygląda teraz porządnie. Nosicie mi to, czy nie nosicie? Ech. Ale tutaj syf. Gotujesz. Dumbo, co ty robisz? Tankuję generator. Aha, okej. Możesz mi się zająć tym? To jest liderem. Alpaka 8. No tak, bo ja straciłem lidera zielonych i teraz jest Alpaka liderem. Dobra. Do tego wszyscy. Z energią jestem dobrze. Może na razie wyłączam. Znaczy w sensie to nie jest wyłączone, tylko tego nie będzie tankowanie. Temu może zajmą się noszeniem. Glas, obżarstwo. Tony zasnął tutaj. Dobra. Więc tak, tutaj zacząłem też od razu już shootery, bo mam już możliwości. To są te takie fajne, które na krótki dystans. Kto jest głodny? Tony. Zjedz coś.
I one się tutaj sprawdzą idealnie, jeżeli ktoś się tutaj przebije. O, tu planuję zrobić Precision Turret. I tutaj też możemy postawić parę mortali. O, Waldo i Lump się pobili. Dobra, Spider, jak się trzymasz? Dobra, nie jest źle. W takim wypadku zajmij się tym. Dobra, jak tam sprzątanie? Bardzo pomału wam to idzie, muszę przyznać. Indy, co ty robisz? Dzisiaj obfity posiłek dla Happy. Aha, okej. Czym ty się w ogóle, moja droga, zajmujesz? W pierwszej kolejności jesteś rzemieślnikiem. Dlaczego w takim wypadku nic nie robisz? Aha, bo to się skończyło. W takim wypadku zwiększymy tu. Dobra, i teraz się tym zajmij. Wytrenujemy ci to. O, a tutaj będzie moje więzienie nowe. Zrobię tak, żeby nie chciało im się uciekać. Polecenia wydobądź. Tobie też wykopę. Dobra. Aha, zwierzęta, czy ja wypuściłem? Zwierzęta wypuściłem, dobra. Bo co ty robisz? Przenosi pinier martwy, dobra. To ja ci pomogę. Ja widzę, Glass się też tutaj wziął do roboty. A dlaczego? Masz mieć na pierwszym rzemiosło. No dobra. Widocznie to wszystko jest dla was za skomplikowane. A, zajmujesz się tym. Dobra. Nie ma sprawy. Nie ma sprawy, jak najbardziej. Okej. Okej. Dobra, Baxter. Ciebie bym poprosił, żebyś tu się tym zajął.
A my tutaj postaramy się zlecić coś. Ile to wymaga? Rzemiosło 5. Dobra. To zróbcie mi kilka łuków refleksyjnych. Powiedzmy... Niech będzie 20. Tym się Glass, ty się tym teraz zajmujesz, dobra. Mindy, możesz się tym zająć? Moment. Ale łuk w pierwszej kolejności macie mi zrobić. To wymaga 5, a ty masz 4. Dobra. Jedzenie też mi się zaczęło kończyć z tego, co widzę. Mamy zimę. Dobra, to nie jest źle, co? Zobaczmy, jak tam noszenie. No, idzie dobrze. To jeszcze dobrze by było mi przenieść, no ale powiedzmy, że... Jak tam ze zwierzątkami stoimy? Okej, nie ma tragedii. Dobra, jest dobrze. No dobra. Myślę, że na dzisiaj skończymy. Mamy tutaj bardzo duże straty, ale na szczęście się udało. Zapraszam do... I przepraszam bardzo, że tak późno wszedł ten odcinek, ale mi bardzo dużo czasu zajęło wykonanie tego, co mi tutaj wylądowało. Dlatego bym chciał wam bardzo, bardzo podziękować i do następnego. Mówił do was Runiczny. Trzymajcie się ciepło. Cześć.